Hejka, hej kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dziś przychodzę z ekspres losami. Jak zwykle męczymy szybką kasę. Mam nadzieję, że dzisiaj też coś ciekawego nam tutaj wpadnie. Mm, dwadzieścia cztery losy po dwa złote, czterdzieści osiem złotych. Zobaczymy, co tutaj ciekawego dzisiaj uda nam się wyszukać. Czy będzie gruba kasa? Trzymcie mocno kciuki. Ja biorę się za wykreślankę. I mamy dolar, koniczyna, korona, gwiazda i worek. Nie ma, pustaczek. Gwiazdka, plik, diamentu nie ma, koniczyna, dolar, niestety pusto. Koniczyna, worek, gwiazdki nie ma, diament i podkowy nie ma. Pusto. Nieładnie. Podkowa, gwiazdka, plik i serducho. Hmm, hmm, hmm. Nie ma. Gwiazdka, serce, diamentu nie ma, siódemeczka i pliku nie ma. Monetka, świnki nie ma, worek nie ma, podkowa i gwiazda. Mamy pierwsze dwa złocisze w tym odcinku. Fajnie. Muszę was tu trochę przestawić, bo widzę, że mi się wszystko rozjeżdża. A nie chcę tego. Okej, diament nie ma. Worek, wiśnie, dolar. Dziwnie, tylko dwa symbole mogą być zaznaczone. Czy czegoś nie pominęłam? Jest! I jeszcze bym pominęła dwadzieścia złotych. Nie! Teraz tak patrzę. Popominałam sobie tego mm, gwiazd, nie gwiazdkę, co to jest? Diament. Diament, jeszcze raz sprawdzę. Worek nie ma, wiśni nie ma, yy, plik i mamy dwadzieścia złotych, moi mili. Ale pięknie. Szukajmy dalej. Kości, gwiazdka, podkowa, koniczyna i pieniążek, czy tam monet, nie, to nie jest moneta, pusto. Plik, siódemki nie ma, gwiazdka, koniczyna, karty, pusto. Lotto dało dwadzieścia złotych i się ciesz. Koniczyna, dolar, serducho, mm, plik nie ma i moneta i pusto. Koniczyna, podkowa, gwiazdka, wiśnie i moneta. Pusto.
Świnka, koniczyny nie ma, serducha nie ma, podkowa, siódemka, dwa złote. Serducho nie ma, wisienki, kości, świnka nie ma, dolar. Kochani, jakbym coś jeszcze przeoczyła, no to piszcie w komentarzach. Yy, koniczyna, worek, gwiazdka, korona i karty nie ma. Plik, siódemeczka, gwiazdki nie ma, dolar, karty. No niestety linia się nie ułożyła. Serduszko nie ma. Podkowa, siódemka, moneta i korony nie ma. Karty, świnki nie ma, gwiazdka, monety też nie ma i plik. Świnki widzę, że nie ma, worek nie ma, wisienki, monetka, siódemka, pusto. Podkowa, serduszka nie ma, worek, dolar i siódemki nie ma. Gwiazdka, karty nie ma, siódemka, dolara, plik i mamy dwa złote. Już tu malutko przed nami. Plik, świnki nie ma, korony nie ma, dolar i karty nie ma. Czy ja znowu coś pominęłam? To jest możliwe, że znowu jest tak mało, a tu jest korona, no ale nic nam nie daje. Karty, podkowa, plik, gwiazdka i korony nie ma. Siódemeczka, diamencik, mm, pieniążka nie ma, plik i serce, no niestety pusto. Siódemeczka, worek nie ma, serducho nie ma, diament i y, moneta pięć złotych. Uhuhu, ostatni ten i to było pięć złotych. Czyli tu mamy dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden. Aha, zapomniałam, że znowu jesteśmy w takim oddaleniu. Wróćmy tu. Ok, trzydzieści jeden złotych. Wygrane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć losów.
czterdzieści osiem inwestycja. Szkoda, że Lotto nie chciało oddać całości. Wróciło tylko część. Proszę Was, napiszcie w komentarzach, czy u Was trafiają się większe wygrane, czy też dwójeczki, piąteczki i dwudziesteczki. Dajcie znać jeszcze w komentarzu, czy ktoś jeszcze z Was też trafił główną wygraną, to dwa tysiące. Jestem bardzo ciekawa. Ja dziękuję Wam już dzisiaj za odcinek i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Buziaczki, pa!